Spokojny umysł, pewna ręka, waleczne serce. Otwartym sercem można nauczyć więcej niż otwartymi oczyma. Czysty umysł rozpozna prawdziwą siłę. Determinacja to nasza najpotężniejsza broń. Wyczuwam mroczną, prastarą magię. Jakie jeszcze sekrety skrywa lód? Stare kamienie opowiadają historię tego miejsca. Posłuchaj. Kamienie przemawiają. Nawet wytrwali czasem ulegają pokusie mocy. Zszedłeś z właściwej ścieżki, stworze. Marna parodia duchowej magii. Bezcześcisz nasze świętości. Zaprowadzimy w Joni pokój. Bez względu na cenę. Tam, gdzie życie, jest i nadzieja. Jonia przemawia przeze mnie. Jak wszystko inne. Oby twe wędrówki przyniosły ci ukojenie. Oby twój duch odnalazł spokój, wędrowcze. Kiedyś poznasz prawdziwe znaczenie tego słowa. Przybywam w pokoju. Przybywam w pokoju. Małe umysły działają bez celu. Moc jest niczym, jeśli jej nie ukierunkujesz. Musimy zbudować własną ścieżkę. Nikt nie podważy naszego postanowienia. Nasza jest wola Joni. Nie będziemy się przyglądać. Pokój ma swoją cenę. Atakuj z przekonaniem. Siłą woli. Zawsze ufaj swojej duszy. Do kolejnego życia. O, Jonia! Uczymy się na własnym cierpieniu. Będziemy nosić to brzemię. Odpowiedź leży w głębi. Serce i umysł jako jedność. Tradycja w równowadze z rewolucją. Pokój to stan umysłu. Każdy znajdzie swoją drogę. Zaprzestań. Pomyśl. Nie. Spójrz w głąb. Przybywam w pokoju. Odpocznij i zbierz myśli. Ciało musi być zdrowe, aby umysł był wolny. Wiedza wiele ma źródeł. Tak wiele żyć w jednej duszy. Sa ele sa tirivi, lathrian onvi. Skup się na pomaganiu innym. To nie gniew, a współczucie prowadzi nas ku wojnie. Po każdej zimie nastaje wiosna. Ziemia nagradza tych, którzy słuchają. Jonia przemawia przeze mnie. Tam, gdzie życie, jest i nadzieja. Zaprowadzimy w Joni pokój, bez względu na cenę. Tak jak być powinno. Wiedzieliśmy, że tak się stanie.